Hej, hej, witajcie na kanale foamiranpolska, z tej strony Dominika. Zapraszam Was na tutorial kwiatuszkowy. Na początku przygotujcie sobie żelazko. Od razu Wam powiem, że żelazko ustawiamy na temperaturę taką nie za wysoką. Takie trzy czwarte jego mocy bym powiedziała. Przygotujcie sobie list, kwiatuszki z foamiranu. Ja będę wykorzystywała wykrojnik ladyedsign i będą mi potrzebne dwie wielkości. Dwa duże płatki oraz trzy mniejsze. I na początku myślałam, że będę robiła z tego foamiranu różyczki, ale później przyszło mi do głowy, żeby użyć pręcików matowych, które oczywiście znajdziecie w sklepie foamiranpolska. Jak już na pewno zauważyliście, od jakiegoś czasu rozgrzewam te płatki. Każdy płatek przykładam dosłownie na kilka sekund, aby się foamiran troszkę zgrzał. Następnie go zginam i przekręcam. Wiecie, jedna ręka idzie w jedną stronę, druga w drugą i w ten sposób wyginamy właśnie ten foamiran. Następnie, kiedy już wszystkie płatki sobie pozginałam, zaczynam ich rozprostowywanie, czyli muszę delikatnie, bardzo delikatnie mm, naciągnąć ten foamiran na palcach. Tu, jak widzicie, po lewej stronie mam już właśnie rozerwany foamiran. To wszystko dlatego, że pianka, kiedy jest zgrzana, jest naprawdę niezwykle delikatna. Tak więc musimy to robić z wyczuciem, delikatnie rozprostowywać wcześniej zgięte płatki. Zginanie tych płatków ma na celu po prostu to, żeby cały kwiatek wyglądał bardziej naturalnie. Jak wiemy, kwiatki przeważnie nie są idealnie równiutkie, tak więc po prostu świetnie wyglądają, kiedy się je troszkę pozgina. Tutaj bym Wam chciała jeszcze pokazać, że możemy zabarwić również końcówki tych płatków. Ja zapomniałam tego zrobić wcześniej, no bo przecież mogłam to zrobić przed rozprostowywaniem, ale sobie o tym przypomniałam, tak więc jeżeli Wy będziecie robić swoje kwiatuszki, to pamiętajcie, że możecie je sobie pokolorować jeszcze przed rozprostowywaniem tych listków, płatków, przepraszam bardzo. Teraz wybrałam sobie kolorek, to jest taki brzoskwiniowy, jakby trochę nude. I biorę sobie po sześć pręcików i jakby nakładam je na taki cieniutki drucik Mm, ten drucik ma mi pomóc, e, w tym, żeby pręciki po prostu łatwiej, e, przełożyć przez płatki. Kiedy płatki, kiedy pręciki już sobie, e, jakby włożyłam do środka tego płatka, nakładam troszeczkę kleju na gorąco, mm, żeby mi się to wszystko fajnie zacisnęło. E, kiedy nakładam kolejną warstwę, muszę pamiętać o tym, żeby list, te, co ja z tymi listkami, <laughs> e, żeby płatki nie ubrudziły nam się od kleju. Mm, tak więc odchylamy je delikatnie i dopiero wtedy nakładamy klej. Robimy tak oczywiście jeszcze z trzecią, czwartą i piątą warstwą. Ta czwarta i piąta warstwa to już są płatki, e, jakby o rozmiar większe, e, kiedy wycinamy właśnie z wykrojnika. Mm, Myślę, że jeżeli nałożylibyśmy taki jeden tylko płatek, to raczej by to słabo wyglądało ze względu na to, że, e, no po prostu kwiatki tak nie mają, że mają tylko jedną warstwę jakby większego rozmiaru. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, e, ale myślę, że jeżeli właśnie dodamy jeszcze, e, drugą lub trzecią warstwę nawet, mm, to wtedy ten kwiatuszek, e, rzeczywiście się nam robi taki, e, fajny, trójwymiarowy i w ogóle przypomina po prostu żywy kwiatek. Bo myślę właśnie, że w tym, e, robieniu kwiatków głównie o to chodzi. Chociaż ja Wam powiem szczerze, że mm, nie, nie często robię takie kwiatki wygniatane, a to ze względu na to, że mam właśnie jakiś problem z <laughs> ręką, mm, i po prostu strasznie bolą mnie, e, potem ręce od takiego mocnego wygniatania kwiatuszków. Tak więc ja bardzo lubię, e, robić takie kwiatuszki, które można po prostu wyginać na piance przy pomocy takiego dłutka kulkowego, które również znajdziecie w sklepie Foamiran Polska. Zapraszam Was właśnie do działu szczególnie z nowościami. Tam będziecie widać, widzieć bardzo dużo, mm, takich produktów ułatwiających robienie kwiatków. Pojawiło się bardzo dużo wykrojników od Spellbindersa, mm, i mamy również, e, właśnie akcesoria do robienia kwiatków, również od tego producenta. Przepiękne w takim, słuchajcie, kremowo-brązowym kolorze. E, no, musicie koniecznie zobaczyć, jaki to jest, e, cudowny zestaw. Mm, na pewno myślę, że nie jedna osoba się skusi, e, nie tylko na, ze względu na jego zastosowanie, ale właśnie również na piękno, jakim on emanuje.
Wiecie, ja jak nagrywam tutoriale, to to nie jest tak, że ja y, robię tylko trzy kwiatki, czy tam pięć i, y, i kończę. E, przeważnie robię sobie e, większą ilość poza kamerą, dlatego tutaj Wam pokazałam w przyspieszonym tempie, e, jak się to wszystko dzieje. A tutaj zobaczcie, magicznym sposobem po Waszej prawej stronie mamy już prawie cały talerz mm, kwiatuszków zrobiony. Tutaj już tak naprawdę końcówka mi została i postanowiłam, że właśnie dokończę ją razem z Wami, żebyście mogli się jeszcze przypatrzeć, jak ja te kwiatuszki robię. A i słuchajcie, bardzo ważna rzecz, kiedy nakładacie płatki na siebie, to starajcie się, aby były one układane tak naprzemiennie, czyli wiecie, jeżeli na przykład zginamy foamiran i wkładamy go w maszynkę, przepuszczamy przez ten wykrojnik i tak dalej, to mamy złożone jedno na drugim. Natomiast jeżeli je rozłączymy i zaczniemy je układać tak jakby przeciwlegle, nie wiem za bardzo jak mam Wam to ująć, ale na pewno wiecie, o co chodzi, to po prostu kwiatuszki nam zaczynają piękniej wyglądać, no bo nie są już takie, takie po prostu płaskie. Myślę, że to wygniatanie, potem prostowanie, no i jeszcze układanie płatków naprzemiennie rzeczywiście sprawia to, że ten kwiatuszek jest taki bardzo realistyczny. Te kwiatuszki przygotowałam z myślą o kartkach komunijnych i myślę, że niedługo na moim profilu, na Instagramie czy na Facebooku zobaczycie właśnie takie karteczki. Myślę, że one pasują idealnie nie tylko do prac dziewczęcych, ale także dla chłopców. Właśnie ze względu na ten środek, który jest taki brzoskwiniowy, taki pudrowy, delikatny. Pasuje naprawdę do większości papierów scrapbookingowych w tematyce właśnie komunijnej. A od razu Wam powiem, że moje kartki, które przygotowałam, są wykonywane z resztek papierów i słuchajcie, do jednej kartki, w zasadzie do dwóch, użyłam nawet papierów zimowych. Tylko że na odwrocie miały przepiękne ornamenty właśnie w kolorze takim jakby niebieskim, trochę kremowym. Uznałam, że będą idealne wprost do komunijnych kartek, tym bardziej, że nie zaopatrywałam się w tym roku w takie typowo komunijne wzory. Postanowiłam, że zużyję troszkę zapasów, które udało mi się nagromadzić i myślę, że po prostu warto w ten sposób projektować swoje karteczki, myśleć o tym, żeby jednak te skrawki wykorzystywać, tym bardziej, że wiecie, papier scrapbookingowych do tanich nie należy, ale za to jaki jest piękny.
Zbliżamy się do końca. Bardzo, bardzo Wam chciałam podziękować za poświęcony czas, za te dziesięć minut razem ze mną. Mam nadzieję, że dzięki temu tutorialowi uda Wam się zrobić cudowne kwiatuszki, które wykorzystacie do swoich karteczek albo innych ozdób. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, pa pa!